No cześć. Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale z serii Kondaczi Polski zwiedzaczi. Dzisiaj jestem w Świętnie. Znaczy to, to dookoła to nie jest Świętno, jestem obok Świętna, ale zwiedzałem wieś o nazwie Świętno, która jest położona niedaleko Wolsztyna, oczywiście w województwie wielkopolskim. Ja ten materiał ogólnie podzielę na dwie części. Część pierwsza będzie taka dosyć standardowa, a część druga, jeżeli uda mi się to zrealizować, to będzie e, wspólne wejście na wieżę widokową. Taka trochę relacja, żebyście się poczuli, jakbyście tam byli. Ale zobaczymy, jak to pójdzie, bo nie wiem, jak dzisiaj z widocznością. No dobrze, zanim zaczniemy, to lekcja historii. Tak, będę opowiadać o Świętnie, bo tak się składa, że to miejsce ma dosyć bogatą historię i chyba najciekawszym elementem tej bogatej historii jest to, że kiedyś Świętno było niezależną republiką. Na początku roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego pewien duchowny stwierdził, że on sam sobie poradzi. Nie potrzebuje do tego ani Niemców, nie potrzebuje do tego ani Polaków. Yy, wszyscy mogą się wypchać. On tworzy tutaj własną republikę i będzie sobie niezależnie funkcjonować. I tak też zrobił. Duchowny, który nazywał się Hegeman bodajże, utworzył właśnie tę republikę. Yy, wyczytałem, że najpierw prosił o pomoc militarną Głogów bodajże, ale spotkało się to z odmową i z tego, co jeszcze wyczytałem, to po prostu mieszkańcy bali się e, tych napięć między Niemcami, między, e, między Polakami, między powstańcami. Stąd też e, utworzyła się republika i trwała ona przez ponad pół roku. Jednakże w sierpniu ostatecznie Świętno zostało włączone do Niemiec, a po drugiej wojnie światowej, czyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, z powrotem Świętno stało się polskie. Znaczy z powrotem. Stało się polskie. Po prostu. I bardzo dobrze. Kurwa. Także to była taka delikatna lekcja historii w moim wykonaniu. E, ogólnie jest dużo więcej ciekawych informacji na temat e, tego miejsca, także polecam e, sobie we własnym zakresie e, poczytać, e, bo nie powiem, zafascynowało mnie to. A teraz możemy już przejść do standardowego pierdolenia od rzeczy w moim wykonaniu. E, słuchajcie, Świętno, wybrałem Świętno, tak jak wspomniałem, bogata historia, ale też bardzo dużo ciekawych miejsc. Ogólnie to jest bardzo ładna wieś. Otoczona lasami, otoczona wydmami i posiadająca naprawdę dużo fajnych krajobrazów. Nie wiem, czy ten za mną możecie zaliczyć do fajnych. No, Dla mnie jest on bardzo klimatyczny. Znajduje się właśnie przy moście na e, przejeździe kolejowym, nieczynnym przejeździe kolejowym, także nie martwcie się, nie przejedzie po mnie ciapąg. I jest to miejsce takie do na przykład, nie wiem, posiedzenia nad rzeczką, yy, zrobienia jakiejś fajnej foteczki, może do za- jakiegoś zapozowania czy coś, wiecie, Instagram, te sprawy. Ja oczywiście wlazłem, yy, aczkolwiek nie jest to zbyt bezpieczne, bo można się poślizgnąć i wpaść do rzeczki, która płynie pod spodem. Klimat yy, bardzo fajny, ponieważ trochę nawet zajeżdża yy, stalkerem, taki trochę post-apo. Wszystko tutaj jest zarośnięte, wszystkie krzaki dookoła mają yy, bardzo długie takie kolce, ale widzę, że ludzie wchodzą, bo na przykład wy tego nie widzicie, ale w tamtym miejscu leży butelka po piwie Perła. Ja to uprzątnę, bo to jest skandal. Oprócz tego odwiedziłem też plażę Świętno nad jeziorem Świętno. Jest to bardzo kameralna plaża. Ogólnie ma zajebisty dojazd, bo jedzie się po prostu leśną dróżką, dojeżdża się na parking, legalnie oczywiście, jest dopuszczony ruch. Przejażdżka jest naprawdę fajna. Po dotarciu na miejsce dosyć duży parking, są ławeczki, żeby sobie usiąść. Jest to też miejsce do wędkowania, ale bez zabijania, no kill, tylko y, pacyfiści. Oprócz tego znajdują się tam ławeczki, żeby sobie usiąść. Y, miejsca na leżakowanie nie ma zbyt dużo, y, bo to jest takie dosyć wąskie przejście, ale znalazło się miejsce na boisko do siatkówki. Ogólnie vibe jest taki, że jest to miejsce raczej takie dla osób, które nie lubią tego całego zgiełku latem, y, nie jadą na jakieś tam wielkie kurorty, wielkie plaże, znane plaże, wybiorą sobie Świętno i może też będą się dobrze bawić. Dużo ptactwa, dużo kaczek, czaple też się trafiły. To akurat nie, czapli nie nagrałem, bo mi spierdoliła, ale kaczki już tak. I trochę hałaśliwe nawet były wtedy, jak byłem nad jeziorkiem.
Cio!
Okej, bo tak na razie wędruję wokół wsi, a w samej wsi znajdziemy kościół, znajdziemy dworzec w starym stylu, w starym e, historycznym stylu, który jest e, przerobiony na muzeum, oczywiście prowadzone przez pasjonatów, bo gdyby nie pasjonaci, to prawdopodobnie byśmy nic nie uchowali. Na szczęście znalaz- znaleźli się ludzie, którzy to zachowali. Tam jest e, bardzo dużo takich znaków z tamtych czasów, e, oprócz tego jeszcze dużo narzędzi. Ogólnie muzeum, z tego co widziałem, organizuje jakieś takie e, większe wycieczki, czy to z przewodnikiem, czy to jakieś e, na drezynach jakieś zabawy, nie zabawy. E, Tylko to trzeba się w tym temacie zorientować, kiedy dokładnie takie rzeczy się odbywają. Podejrzewam, że pojawiają się ogłoszenia na socjalach. Wydaje mi się, że to jest fajna miejscówka, w szczególności dla osób, które interesują się koleją i tak dalej. Dużo też zwierzęcych spraw, bo mamy tu w Świętnie stadninę, Mamy szkołę dla psów, to się nazywa hotel dla psów i mamy borówkowe alpaki. I chciałem dla Was nagrać, jak one sobie tam hasają, ale nie udało mi się, nie widziałem żadnych, dlatego będę posiłkował się zdjęciem od właścicieli, zdjęciem zamieszczonym, zdjęciami zamieszczonymi na Google. Z tego, co wyczytałem, można wejść do zagrody, oczywiście w określonych godzinach. Właściciel organizuje też spacery. A jak podczas tego zwiedzania okolic stwierdzicie, że żebyście coś wpierdzielili, to godnym polecenia miejscem jest Stara Chata, która znajduje się przy drodze wojewódzkiej, także ciężko, ciężko przeoczyć. No i jest to klasyczne miejsce z bardzo klasycznym klimatem, takim swojskim, domowym klimatem. Także Stara Chata jest godna polecenia. cztery przecinek siedem na pięć na Google to jest chyba wysoka nota. Tak mi się wydaje. No i jest jeszcze przed Świętnem, znaczy w zależności od której strony się jedzie. Jak z Wolsztyna to przed, jak z Nowej Soli to za, bo Świętno leży tak niby pomiędzy, ale bliżej do Wolsztyna. To mamy też wieżę widokową, która przez jakiś czas była nieczynna, ale z tego co się orientuję teraz jest czynna i właśnie chcę zabrać Was tam na wyprawę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jeszcze warto wspomnieć, że to nie jest tak, że przyjeżdżacie i od razu wchodzicie na wieżę, tylko możecie podjechać jedynie kawałeczek na parking i potem ma się do przejścia kilometr do samej wieży, przy czym po drodze można sobie poczytać o faunie, florze i tak dalej. Taka ścieżka dydaktyczna jest tam na miejscu. No i sama wieża jest na górku, czyli trzeba się delikatnie wspiąć. Także w klapkach nie polecam mimo wszystko zwiedzania wieży w Świętnie. No to majstry, zabiorę Was tam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie elegancko wszystko widać, słychać, bo odkurzyłem moje GoPro i będę teraz profesjonalnie Was tam oprowadzał. Yo, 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 jestem na miejscu i nagrywam z ręki, ponieważ jestem debilem i nie wziąłem opaski na głowę. Także tak to wygląda. Znajdujemy się na parkingu przed wieżą widokową. Tu już jakby są pierwsze nasze elementy, yy, pierwsze elementy naszej ścieżki dydaktycznej. No i tu jest ważna sprawa, bo tu jest kodeks świadomego turysty. Ogień rzeczą zgubną w lesie, same straty z sobą niesie. Czasem tylko jedna iskra zmienia las w pogorzeliska. Aha, aha, sprawdź to. I tu jeszcze jakieś pierdy. Nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo zachęcam, żeby samemu też się tu wybrać. Ruszamy zatem. Idę na wprost. No i zaczyna się droga leśna, czyli generalnie tutaj już nie wjedziesz. Jak sami widzicie, kawałek do tej wieży mam. Nawet jej nie widać jeszcze na horyzoncie. Oczywiście Google mnie zrobił w bambuko, bo miało być słonecznie, a tu gówno. O czym to ja już tu widzę, że to będzie o ptakach. Ja myślę, że jest wielu zwolenników ptaków wśród moich widzów. Proszę bardzo. Dzięcioł, puszczyk, strzyżyk, grubodziób, kowalik, sójka, bogatka, rudzik, pełzacz leśny, dzwoniec, gil i kos.
Jak zwykle kos jest dosyć przerażający. A, i tu jeszcze są, proszę bardzo. Słowik. Nie, przepraszam, to jest zięba, to jest słowik. I jeszcze do tego jest dzięcioł czarny. Kukułka, sóweczka i grzyb. <laughs> Mój ulubiony ptak. Kolejny przystanek i uwaga, ciekawa sprawa, bo w tym lesie występuje sarna Jadwiga. Nie mam pojęcia, co to jest za gatunek. Pierwszy raz na oczy widzę. Musi być rzadki. Idąc sobie tą leśną ścieżką, pozwólcie, że dopełnię jeszcze, uzupełnię informacje odnośnie historii Świętna, bo tam zapomniałem wspomnieć, że większość populacji to byli Niemcy tutaj. Ponad dziewięćdziesiąt procent. Polaków chyba było trzy procent. Przynajmniej tak to wyglądało w okolicach tego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Ok, mamy kolejny przystanek. Jeden skipnąłem, ponieważ nie chcę spoilerować całej ścieżki. No i mamy tutaj roślinki. To można zjeść. To można zjeść. A to wpierdoli ciebie. No to, moi mili państwo, zaczyna się część wspinaczkowa. Trzeba będzie się troszkę namęczyć. Ogólnie sytuacja wygląda tak. Jak już będę pod wieżą i nie będzie na niej ludzi, to będę z wami dalej rozmawiał. Jeżeli będą jacyś ludzie, to pokażę wam po prostu tylko widoczki i tyle. A różne rzeczy się dzieją na tych wieżach, bo na przykład była też taka sytuacja, że ktoś kogoś zapinał na wieży. Także mam nadzieję, że nie trafię na coś takiego. Bo widziałem na parkingu jeden samochód i trochę się obawiam, że ktoś może być. I to jeszcze tak, no dosyć wcześnie rano. Dobra, jestem kozakiem, ja nie korzystam ze schodów. Ja włażę tędy. Chciałem powiedzieć na chillku, ale jest stromo. No stromo. I to nie koniec. Dlatego tak jak wspomniałem, klapki to nie jest odpowiedni wybór. Oto wieża. Panowni szajstwo. Zaraz na nią włażę. Ona była przez jakiś czas nieczynna. Z jakiegoś powodu. Z powodu jakiegoś grzyba. Który nie wiem, czy przeżerał drewno, czy co, ale... Dobra, to ja się wespnę i zaraz do was wracam.
Jak pewnie możecie się domyślić, ktoś był, <laughs> ale przynajmniej się nikt nie ruchał na szczycie. Wracam w takim układzie. Ogólnie wieżę polecam, ale dobrze by było zabrać ze sobą lornetkę, bo oprócz wieży pożarowej to na blisko tak za bardzo nie ma na co popatrzeć, ale jest dużo ciekawych punktów w dalszej odległości. Dobrze, majstry, oddaję głos do Kondachiego. Pozdrówcie go ode mnie, cześć. No, to tyle by było ze Świętna. Jestem zachwycony miejscem i okolicami. Naprawdę polecam. Ja, majstry, bardzo serdecznie dziękuję po raz kolejny za spędzenie ze mną tych kilkunastu minut i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć, pa, pa.